Panie burmistrzu, za chwilkę, już za kilka dni kolejny Rawski Jarmark Bożonarodzeniowy. Kiedy i jakie najważniejsze wydarzenia?
Tak, już za chwilkę, tak jak Pan powiedział, za kilka dni, czyli dokładnie szóstego grudnia, rozpoczynamy Rawski Jarmark Bożonarodzeniowy. Kiedy? szóstego grudnia. Gdzie? Rynek, plac Piłsudskiego przed ratuszem, pod dębami inaczej. Tu zapraszamy już wszystkich mieszkańców. Podobnie jak w poprzednich latach, bo to będzie już trzeci albo dopiero trzeci jarmark Bożonarodzeniowy w Rawie Mazowieckiej. Będą stoiska, będą handlowcy, będą wystawcy, różne smakołyki, zabawki, gadżety, ewentualne prezenty dla najbliższych, a przy okazji gro różnych atrakcji dla dzieci, no i dla dorosłych też, bo również konkursy będą, można będzie wygrać choinkę, także będą występy naszych rodzimych artystów, bo mam na myśli tutaj i szkoły muzyczne funkcjonujące w Rawie Mazowieckiej. Mam na myśli również chór emerytów, którzy wystąpią też w tym okresie. A mówiąc o okresie, to mówię o tych trzech dniach. Piątek, sobota, niedziela, czyli szósty, siódmy, ósmy grudnia.
Ale właściwie nie tylko jarmark Bożonarodzeniowy właśnie w ten e, najbliższy weekend, bo cały grudzień to jest szereg różnych wydarzeń, e, już takich e, przygotowujących nas do świąt Bożego Narodzenia, kiedy możemy my, mieszkańcy, spotkać się e, wspólnie. No i na końcu Wigilia.
Tak, oczywiście grudzień to jest taki specyficzny miesiąc, bo przygotowujemy się do Świąt Bożego Narodzenia, przygotowujemy się zarówno w domach, e, przygotowujemy własne domy, przygotowujemy się do Wigilii, do świąt, spotykamy się z rodzinami, ale również i w zakładach pracy. A ma, mówiąc o zakładach pracy w kontekście miasta, no to mówimy i Urząd Miasta, i spółki miejskie, również jednostki budżetowe, szkoły, przedszkola, żłobek, więc instytucje kultury. To wszystko, tu wszyscy jako pracownicy również przygotowujemy się do świąt Bożego Narodzenia. A takim tak też tradycją jest zawsze koncert bożonarodzeniowy, który w naszym mieście odbędzie się w Miejskim Domu Kultury piętnastego grudnia i tym razem wystąpi Ewa Bem razem z zespołem Grzecha Piotrowskiego.
No jak już wspomniałem, później tuż przed samymi świętami kolejna miejska Wigilia.
I kolejna miejska Wigilia, też Tradycja, choć, choć krótka tradycja, bo zapoczątkowaliśmy miejską Wigilię w dwa tysiące dziewiętnastym roku na placu przed Miejskim Domem Kultury. Po rewitalizacji przenosimy się na plac Piłsudskiego przed ratusz. Tu będzie ustawiony duży namiot, większy niż w ubiegłym roku i będziemy mogli się spotkać. Ja, pracownicy, również i parlamentarzyści razem z mieszkańcami, oczywiście radni także, razem z mieszkańcami będziemy mogli porozmawiać, złożyć sobie życzenia, spróbować potraw, które na ten, na tę Wigilię zostaną przygotowane. Te potrawy będą pochodzić od rawskich restauratorów, od rawskich przedsiębiorców, którzy zajmują się, poruszają się w branży gastronomicznej, a przede wszystkim będzie to, będą to potrawy przygotowane przez Rawską Bialską, Rawsko-Bialską Spółdzielnię Socjalną.
Panie burmistrzu, tak dla wyjaśnienia, bo spotykałem się przed Wigiliami miejskimi z takim stwierdzaniem wśród mieszkańców, że jest to Wigilia dla najbiedniejszych mieszkańców Rawy. Teraz o tym pisałem w gazecie. To jest po prostu Wigilia dla nas wszystkich, dla wszystkich mieszkańców Rawy. Nie tylko dla tych, którym być może nie starcza na przygotowanie świąt w domu, tylko żebyśmy mogli wszyscy spotkać.
Tak, to nie jest Wigilia, nie jest Wigilia dedykowana najbiedniejszym mieszkańcom Rawy. To jest Wigilia, którą przygotowujemy dla wszystkich, kto będzie miał czas, kto będzie miał ochotę spotkać się z nami, porozmawiać. Bardzo często ten problem ubóstwa niektórych nie dotyka, a dotyka ich problem samotności. I takie sygnały mam ze strony mieszkańców, że tego typu spotkania, czy spotkania w ciągu roku różnego rodzaju integracyjne, które często odbywają się tutaj w, róż, w różnych miejscach naszego miasta, ale i ta Wigilia, o której mówimy, to jest doskonały moment, żeby wyjść z domu, żeby spotkać się z, z innymi ludźmi, żeby porozmawiać. Wigilia będzie również, taka, taką atrakcją Wigilii to są również występy naszych dzieci, młodzieży, która uczy się, no znowu powiem o tych szkołach, szkołach muzycznych w Rawie Mazowieckiej, więc będzie okazja zobaczyć, jak ta nasza młodzież, utalentowana młodzież radzi sobie i, i posłuchać kolęd, pastorałek, ale też innych utworów, które umilą nam ten czas.